Drogie koleżanki, drodzy koledzy, szanowni państwo, pandemia, z którą przyszło nam się mierzyć już od ponad roku, przywodzi mi na myśl cytat jednego z tlenów Jana Kochanowskiego. Nieznajomy wróg jakiś miesza ludzkie rzeczy, nie mając ani dobrych, ani złych na pieczy. Koronawirus po prostu nie wybiera. W ostatnim roku odeszło od nas na wieczny dyżur prawie 400 pracowników służby zdrowia, w tym ponad 150 lekarzy i lekarzy dentystów. Aby upamiętnić tych, którzy poświęcili swoje życie i zdrowie, odsłoniliśmy dzisiaj tablicę pamiątkową. Tablicę będącą hołdem i symbolem. Symbolem ich oddania oraz misji niesienia pomocy drugiemu człowiekowi. Koronawirus brutalnie obnażył i pogłębił problemy polskiej ochrony zdrowia. Ale mimo medicus homo est, czyli mimo, że lekarz jest tylko człowiekiem, mimo nieznajomości wroga, mimo wielu niewiadomych, mimo wielkiego obciążenia fizycznego i psychicznego, wielkiego chaosu, jesteśmy i będziemy przy naszych pacjentach. Będziemy walczyć o każdego z Was.